Cześć drodzy widzowie, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym materiale poruszymy sobie temat agentów. Czy opłaca się ogólnie inwestować w agentów, czy ma to jakikolwiek sens? No i właśnie, jak to jest z tymi agentami? Ale przed tym wszystkim chciałem was jednak zaprosić na mojego Discorda, gdzie trwa aktualnie konkursik na 20 Paysafe Card, więc wbijajcie, link jest podany w opisie, wbijajcie, wygrywajcie, dla chcącego nic trudnego, co nie? No i właśnie, jak przygotowałem się do tego odcinka, to napotkałem na taką jedną ciekawą rzecz, a mianowicie, że teraz w Source 2 każdy ma defaultowego agenta. Dosłownie. Z tego co ja kojarzę, to w Source 1 było dość sporo takich defaultowych agentów, a teraz jest tylko jeden. Jeden ziomeczek z workiem na głowie, z kominiarką na głowie, który no w sumie wygląda identycznie, co nie? Wcześniej z tego co ja kojarzę było ich wiele, a teraz jest jeden, więc ciekawe, czy to oznacza, że reszta tych agentów zostanie zmonetyzowana, czy po prostu no tak Valve ma błąd jakiś czy coś, ale wydaje mi się, że to błąd nie jest, no bo dodanie czegoś takiego to chyba trudne nie powinno być. A przy okazji jak właśnie ogarnam tych agentów, to RMR-y znowu się, MR-y, RMR-y, MR-y znowu się zepsuły w CS-ie i zostajecie minus więcej niż plus więcej. Słaba sprawa ogólnie. Ale dajcie znać, czy też w ogóle pamiętacie tych starych agentów, bo z tego co ja widzę w CT jest też tak samo. Ciekawa jest to sytuacja, tak szczerze. Ale czy opłaca się ogólnie inwestować w tych agentów? No, według mnie nie opłaca się, widzowie. Jest jeden prosty, ważny argument, dlaczego się nie opłaca. Dlatego, że agent się nie zużywa. Jak już raz kupicie tego agenta, to nie musicie go odnawiać, nie musicie kupować nowego. Możecie ciągle korzystać z tego agenta. A jak na przykład kupicie sobie takie kapsułki lub taką skrzynkę, to najprawdopodobniej ją otworzycie, zaczniecie coś robić. Tu głównie mi chodzi o to, że agentów nie da się otwierać, nie da się, nie wiem, da się wymieniać, to jest fajne, ale no nie da się tego otwierać, co nie? Nie da się tego zużyć, a naklejki możecie na przykład nalepić, kapsułki możecie otworzyć, a agenta co? Użyć w ekwipunku do gry i to tyle, tak tam, to wiecie, to supply tego agenta będzie się dość mocno, no nie zmniejszał, tak szczerze, nie? Porównując oczywiście tutaj skrzyneczki, kapsułki, to taki agent jest na przegranej pozycji. Przy okazji ktoś mi powie, ale Bob, słuchaj, ludzie dostaną bana w grze, no to w sumie będą kupowali nowego agenta. No jak najbardziej, tylko jakie jest prawdopodobieństwo, że dostanie nagle 10 tysięcy osób tego bana, którzy akurat mieli agentów, co nie? No dość małe, a wręcz bym powiedział zerowe. A jakie jest prawdopodobieństwo, że na przykład ludzie, którzy wrócą do gierki i zrobili sobie przerwę, zaczną otwierać i kupować znowu te kapsułki i skrzynki? Dużo większe niż to, że wrócą i kupią agenta, tak szczerze. Plus pamiętajcie widzowie, że no otwieralność agentów, no nie ma czegoś takiego jak otwieralność agentów. Ilość agentów mniej więcej będzie stała, jak będą dochodziły nowe operacje, no to tylko zainteresowanie starymi agentami najprawdopodobniej będzie leciało w dół. Plus pamiętajcie tą ciekawostkę, którą wam przed chwilą dałem, że w sumie dużo, ale to dużo agentów jeszcze brakuje w gierce. Plus agenci już miały swoje takie wzrosty, nie wiem czy wiecie. Nie wiem czy pamiętacie, generalnie sprawdźmy to sobie. Pierwszy taki wzrost tych agentów miał miejsce mniej więcej z początku roku.
Jak, a nie, czekajcie, o, jak ogłosili, lifetime jest lifetime, jak ogłosili po prostu Source dwójeczkę, poleciał sobie dość nieźle, a kolejny drugi wzrost był najprawdopodobniej spowodowany aktualizacją chociażby agentów, że nagle mieli oczy, co nie? O, tutaj jest ta aktualizacja i nagle cena poszła w górę. Jaka aktualizacja? No chociażby, no sami zobaczcie zresztą, patrzcie, oczy się ruszają. No i wiele, wiele innych takich poprawek, no ale głównie te oczy to ludzie o tym trąbili, no dość mocno, tak szczerze. Aktualizacja oczywiście miała miejsce 27 września, 27 september, z tego co możemy zaobserwować i możemy zaobserwować, że cena rzeczywiście tych agentów wtedy ruszyła drugi raz. Tutaj o, weźmy sobie, zróbmy tak, tutaj jest 26, 27 september, no i co, no i leci w górę po prostu. Więc podsumowując cały odcinek, bo tu nie ma tak szczerze widzowie co przedłużać. Czy opłaca się aktualnie inwestować w agentów? Według mnie się nie opłaca, bo zrobią słabe procenty, o ile w ogóle jakieś zrobią. Czy według mnie opłaca się zainwestować w coś innego niż agent? Jak najbardziej, bo zrobi to dużo lepsze procenty niż agent. Czy ilość agentów nagle magicznie zniknie, spadnie w dół? Nie. Czy cena magicznie poleci w górę? Wątpię, agenci już mniej więcej zostali naprawieni. Plus pamiętajcie, że dużo, ale to dużo defaultowych agentów brakuje z Source 1. Tu sobie napiszmy CS, CS1. No i nie wiemy, czy zostaną oni zmonetyzowani w przyszłych operacjach, czy oni zostaną w ogóle dodani, czy w ogóle co z nimi się dzieje. Dajcie znać w sumie w komentarzu, czy pamiętaliście o tych defaultowych agentach, bo to jest dość ciekawe. No i jak jeszcze nie wspieracie mojego kanału, to możecie wesprzeć dużo, bardzo, bardzo dużą ilość filmów widzowie dostajecie, więc będziecie na czasie bez problemu. Trzymajcie się, no i cześć.